Cześć, witam Was na kanale babaradzi kropka p l. Dziś taki szybki pomysł na szybki obiad. Słuchajcie, yy, miałam naleśniki, w związku z tym powstał pomysł na szybkie yy, danie, yy, do przygotowania którego potrzebujemy oczywiście naleśników. Yy, robię je yy, bez dodatku cukru, więc właściwie można je później spożytkować i do dżemu, jak również na słono. Więc tak, oprócz naleśników potrzebujemy zielony ogórek pokrojony w takie półplasterki, szczypiorek albo cebulkę, zależy co wolicie, co lubicie, co macie. Pomidor pokrojony w kostkę, mięso. To jest mięso wieprzowe, to obsypane przyprawą kebab gyros. Wcześniej je pokroiłam w kostkę, posypałam przyprawą, dodałam trochę oleju i stało sobie kilka godzin. Później je podsmażyłam i jest gotowe. I do tego jeszcze dodaję kiełki. Akurat mam kiełki brokułu. Oczywiście można dodać sałatę. Smaku dopełni sos czosnkowy. Później zobaczycie. No i co? Na naleśnik nakładamy mięsko, pomidorka, cebulkę, ogórka, kiełki, może być sałata. Zawijamy i właściwie gotowa. Taka ala tortilla w wersji szybkiej, domowej. Polecam Wam. Za chwilę zobaczycie zdjęcie efektu końcowego, jak wygląda z sosem czosnkowym.